Bydło białogrzbiete na Warmii i Mazurach. Hodowca Mariusz Głażewski z Jesionowca. Gospodarstwo zajmuje obszar 45 hektarów razem z dzierżawami. W stadzie jest 24 sztuk krów białogrzbietych, 21 jest w programie zasobów genetycznych. Jest tutaj również kilka sztuk czarno-białych krów. Średnia wydajność tego stada to 4900 kg mleka. Jest tu też również jedna rekordzistka, o której opowiem w dalszej części filmu. Od 2015 roku gospodarstwo zostało przypisane na pana Mariusza. Krowy w programie są od 2007 roku. Hodowca powiedział, że białogrzbietki przybyły tutaj zaraz po wojnie razem z jego dziadkami z okolic Makowa Mazowieckiego. W sezonie pastwiskowym krowy przebywają na łąkach od maja do października. Kiedy panuje susza, są dokarmiane kiszonkami. Zimą dostają siano, siano kiszonkę i kiszonkę z kukurydzy. Spędzanie stada do obory na dój.
Idź, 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 idź. One do wody idą.
Krowy najwyraźniej jeszcze nie chcą wracać i idą do wodopoju.
A nie, ona chce się tak posiedź sobie chyba tylko.
Zwierzętom najwyraźniej jest bardzo gorąco i chcą się ochłodzić. Krowy najlepiej się czują w niskich temperaturach. W dużych oborach są często skraplacze pary i wiatraki, żeby nie narazić je na przegrzanie, bo wtedy spada ich produktywność. Tutaj schładzają swoje organizmy, wchodząc do sadzawki.
Idź. Idź.
Niestety to nie czas na schładzanie się. Muszą wracać do obory.
Filmuj drogę. Idź. Idź. Idź.
Niechętnie, ale w końcu wychodzą z łąki. Wchodzą na drogę i kierują się w stronę obory. Zwierzęta same wiedzą, gdzie mają się kierować. Samochody muszą poczekać, aż bydło przejdzie. Po chwili wchodzą na polną drogę.
Trochę tak.
Chyba każdy powie, że bardzo malownicza trasa. Tumany kurzu unoszą się w górę, kiedy bydło idzie.
Z nim gadałem.
Jeszcze parę metrów i krowy skręcają na podwórko. Stado dzielone jest do dwóch obór, krowy wiedzą, do której każda ma wejść. Reszta zwierząt kieruje się do drugiej obory. A teraz zmieniamy okolice, jedziemy do lasu. A w lesie, a tak naprawdę koło lasu, jest kolejne stado. Są tu jałówki i jedna zasuszona krowa. Zasuszoną krową jest Atena. Jest to rekordzistka, która w czwartej laktacji dała 9600 kg mleka. Przyjechaliśmy tutaj, żeby napoić zwierzęta. Krowy grzecznie idą za nami do wodopoju. Za chwilę nalejemy im wody. Po zaspokojeniu pragnienia zwierzęta odprowadzają nas do samochodu. Jedna za drugą gęsiego grzecznie maszerują. Tutaj się z nimi żegnamy i wsiadamy do samochodu. Podobają Ci się filmy na tym kanale? Wspomóż ich realizację, wpłacając niewielką kwotę na patronite.pl.